Siema, Tymek. Dzisiaj gramy Brawl Starsa. Jesteśmy razem z Gabrysiem. Przywitaj się, Gabryś.
Cześć.
I dzisiaj zrobiłem taki odcinek, że kto pierwszy, kto więcej pucharków do końca odcinka wbije, ja na Karlu, a, a Gabryś na Mortisu.
Gabryś. Ale chcieli, prze, chcieliśmy przed chwilą nagrać, jak e, otwieraliśmy osiem e, skrzynek, ale nic nie wyleciało, ale niestety się nie nagrało.
Wiemy, że trochę mamy. No właśnie. I nic.
Ale było pięć gemów Tymek zdobył.
No właśnie. No, pięć gemów i jeden event.
Przynajmniej. Dobra, ja pierwszy zagram.
Dobra, dobra. On będzie grał Mortisem, ja będę grał Karlem. I przechodzimy do pierwszej rundki.
Gramy duo.
I oczywiście przypominam o zasubskrybowaniu kanału z dzwoneczkiem, zostawieniu łapki w górę pod tym odcinkiem.
Dobra.
Dołączajcie do klubu Team Teamsonet.
Gramy z łucznikiem.
Do, do tej po prawej, do, po lewej. No. Szkoda, że nie można Mortisem przez y, wodę, le, y, przez wodę atakiem.
Aha, nie da mi się.
No, no.
Niestety zaraz pokażę.
No, przecież wiadomo. Widzisz, po co nie poszedłeś?
No niestety.
Po co poszedłeś? On już dwa Power Cubesy zebrał. No idź.
Dobra, idę.
O, już cztery teamy, czyli plus dwa pucharki. Się wysol.
Pomysł.
Chodzić się naucz. Nie, tu jest
Bardzo śmieszne. Yy, no. O kurde.
czwarte miejsce. Okej, teraz ja Karlem.
Zero.
Zero?
No bo słaba ranga, no bo wiesz, słaba ranga.
Co? No, o, chciałem zagrać ponownie, smutek. Teraz ja Karlem jestem fajny. Ja lubię Karla, on jest... I mam pomysł na skina do niego, tak jak koparka.
Dobra, graj.
Tak jak koparka jakby. I mam pomysł na kolejną część tego zwiastunu, co były zwiastuny tych dwóch nowych skinów, Robo Spike i ten kruk.
A. Mortis też. Letni Mortis tam było, wiesz. To się rozłożył.
No, ale on, on nie powinien...
Ale na razie się go nie, poja- się nie pojawił.
No.
Niestety, ale fajnie wyglądał.
No, fajnie wyglądał.
Tak się rozłożył, grób se wziął. <laughs> Ulta ma. Bam, o Jezus. Masz ulta.
Aha, trzysta I Q.
Jak? Na minusie.
No bierz tego Power Cubesa, koleś!
Mój...
Dobra, lepiej nie lecę, nie idę tam.
O Jezus, on zginie. Wielkie starcie. Jaki zespół, normalnie z wszechczasów.
A, zginął już jeden.
Chyba tyle lepszego. Mamy no mało czasu, żeby się... To wal, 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 wal tego Bambi. No zginąłem, przegrasz, przegrasz.
siedemset H P.
Wal. Jezus Maria, zginąłeś.
Kurde. A! No. O! Jest! Odrodził się!
Jakim cudem.
O, ale, ale odrodził się przynajmniej.
O. Mój kolega ma taką sytuację, że takie parę razy mu się odradzali.
No, ja miałam raz, y, że, y, że pięć taką. Teraz on, teraz Gabryś Mortisem?
Możemy parą pograć.
Nie. Mam pomysł na trailer, co jak okazało się, że ten RoboSpike zabił wszystkich w tym miasteczku, na tego Crowa.
Ale ten, nie.
I takie, y, ko, y, i takie przyjeżdżają do tego miasta te koparki, pięć koparek Karlów. O. I y, później y, na przykład patrzy na jakąś wykrzywione, na coś wykrzywionego, na przykład jakiś pręt metalu i wtedy
Rzucę kilofem i to uleczę.
no i tak się y, są uśmiechnięci.
Wody?
Patrz jak Mortis skacze dziwnie.
O Jezus.
Uciekaj! Uciekaj! Po co bijesz?
Ach.
A na miejscu Rosy to ja bym nie wziął ulta, ta bo i tak bym pokonał Mortisa na blisko.
Jezus. Ile minus jeden. <laughs> No może grajmy obydwoje Karlem, bo Mortis jest gorszy.
Ech. Nie, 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 to jest rywalizacja. A prowadzę dwadzieścia pucharów spoczko.
Bo od razu wygrywałeś czternastoma.
Dwunastoma.
Czternastoma.
Dwunastoma.
Czternastoma.
Napiszcie w komentarzu, że dwunastoma, nie czternastoma. Czemu tak nie trafiło? Czemu ktoś zawsze nas obserwuje? Zawsze jak gram jakąś rundkę.
No graj, pierwszy grać Karlem.
Nie ty.
I ty pokona pierwszej mocy e, skrzyneczkę niż ty na dwanaście.
Na... No, na dwadzieścia.
Na, znaczy dziesięć musi razy.
No, dziesięć razy muszę.
Więcej
Dobra. Jest tu jakaś skrzyneczka, nie ma. Ale fajnie jest Karel, muszę przyznać.
Szybciej, szybciej.
No, w wagoniku jest szybko. Jezus, czemu jedna tysiąc trzysta jest?
Jezus, Jezus, Jezus.
Tak, tik wszedł. Tik był odporny.
Kurde, nie. Bambik. On wszystko widział.
Nie.
Po co? No Jezus!
Mogę ja grać. Mogę ja grać ta Karlem też?
Nie!
Jakimś innym.
Mortisem. Mortis.
O, na przykład Pamką albo Penny, która ma dwunastą rangę.
Nie, muszę wbić i nagram oczywiście odcinek, że wszystkich zadymiarzy powyżej dziesiątej rangi, potem powyżej piętnastej, dwudziestej.
A Penny, która ma dwunastą. Posłuchaj, a mógłbym Penny zagrać, bo ma dwunastą.
Nie. Nie.
To do piętnastej byłoby łatwo.
No nie. Yy, przepraszam, mamy drobne kłopoty techniczne, bo jest tak jak jest osiemdziesiąt trzy procent u mnie, to się laguje gra i nie chce mi się załadować, więc robimy małą przerwę i zaraz się widzimy.